E, witajcie. Apostazja dla biblijnie wierzących, protestantów, schizmatyków, heretyków i innych. E, słuchajcie, jest pewien problem, tak naprawdę, bo to, że Luter został ekskomunikowany, e, to został ekskomunikowany, ale e, tak naprawdę, gdyby Kościół katolicki, e, że tak powiem, przystał na żądania Lutra na to wszystko, to na przykład Kościół luterański, obawiam się, że wróciłby pod e, pieczę apostolską Rzymu, tak? Nawet już są kilka lat temu zdaje się, jakiś tam pastor luterański już z papieżem rozmawiał na ten temat. I są takie tego typu sprawy. Więc to jest, widzicie, jeden, że tak powiem, jedna taka działka protestantyzmu, tak? No ale druga działka już nie jest tak naprawdę protestantyzmu, tylko są ludzie, którzy chcieli więcej, zobaczyli coś więcej, na przykład zobaczyli chrzest w wodzie, baptyści, zielonoświątkowcy, mieli przebudzenie Ducha Świętego i tak dalej. To już są zupełnie, słuchajcie, inne organizacje, to już nie są schizmatycy, nie są heretycy i tak dalej, tylko są już zupełnie inne organizacje budowane na innych fundamentach, tak? Budowane na fundamentach biblijnych i tak dalej. Więc jeżeli chcesz zrobić apostazję, chcesz na przykład iść do kościoła luterańskiego, to możesz mieć z tym problem. Um, to możesz mieć z tym problem, żeby cię tam przyjęli, tak? Bo zrobiłeś apostazję. Um, z tego, co się orientuję, tak? Gdzieś tak znalazłem taką informację. No ale jeżeli jesteś członkiem innego kościoła, tak naprawdę no rezygnujesz z tej pieczy apostolskiej Rzymu, z tej stolicy apostolskiej Rzymu, tak zwanej stolicy apostolskiej, no to no raczej tego problemu nie powinieneś mieć. Mało tego, nie powinieneś robić tego problemu, bo w tym momencie dzieje się coś takiego, że widzicie, jeśli chodzi o moją apostazję, to największy opór, jaki w środowisku znalazłem, to nie był opór w środowisku mojej rodziny, nawet nie jest opór w środowisku księdza, bo ten ksiądz się tak czy inaczej zgodzi na to, powiedział. E, tylko opór wśród braci wierzących, tak? To są chrześcijanie, wywodzący się z ruchów bardziej zielonoświątkowych i innych takich. I mówią mi, a po co ty to robisz? To temat zastępczy i tak dalej. A gdzie tam? A zostaw to. A zapisywałeś się tego? Nie. No to, no to zostaw to, niech to tak będzie, nie? W po nagraniu przedpoprzednim, czyli tym pierwszym, o, o artykule siedemset pięćdziesiątym pierwszym o prawie polskim i tak dalej, no powiedziałem, jak to wygląda prawnie, formalnie prawnie. I w tym momencie, dlaczego? Dlaczego mówię, że nawet Biblia mi mówi, że mam to zrobić? Widzicie, w Biblii jest napisane, że w Apokalipsie jest, jest napisane, że świadectwem swoim krwią baranka zwyciężyli go.
Tak? Krwią Chrystusa, tak? No, krwią Chrystusa zwyciężyliśmy go, no ale swoim świadectwem. Jakie jest w tym momencie świadectwo kogoś, kto żyje w tym kraju i prawnie, formalnie, wedle wszelkich aspektów prawnych, jego ciało jest zapisane jako członek Kościoła rzymskokatolickiego. Prawnie, formalnie jego rodzina, jak on umrze, będzie mógł być pochowany na, koście- na cmentarzu rzymskokatolickim przez księdza. No, na przykład rodzina stwierdzi, a przecież buntował się całe życie, no ale i tak dalej, i pójdzie do księdza na łapówkę czy coś tam i, i ksiądz się zgodzi mu zrobić pogrzeb. Więc prawnie formalnie, mimo że wiele osób niby wystąpiło, nawet chrzest wzięło inny, w pełny, w wodzie, tak? E, prawdziwy, tak? I tak dalej, to prawnie formalnie wiele osób dalej e, prawnie jest wśród tych dziewięćdziesięciu pięciu procent uznanych za katolików. Więc takie jest świadectwo ich życia, że tak powiem, tak? Takie jest to świadectwo. Generalnie pod tym słowem świadectwa to się teraz w kościołach rozumie, że ktoś wstaje i mówi swoją historyjkę, tam doświadczenie Boga i tak dalej. No ale nie, no moim zdaniem świadectwo to jest nasze życie, teraźniejsze, pełne i tak dalej. Jeśli moje pokolenie umrze, jeśli ja umrę przed przyjściem Chrystusa, no to moim świadectwem będzie to, że no nie będę pochowany na, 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 na cmentarzu rzymskokatolickim, tylko na jakimś innym, tak? Eee, takie będzie po mnie świadectwo, takie jest moje świadectwo, tak? Mm, po prostu nie jestem, nie, nie jestem wpisany w tych dziewięćdziesięciu pięciu procent. Eee, statystyki będą inne. W tym momencie tak naprawdę to, że się ludzie nie wypisują z tego kościoła katolickiego, dalej prawnie, formalnie są tam wpisane, dają takie świadectwo właśnie innym narodom, ludziom, którzy czytają o Polsce, słuchają o Polsce, którzy tu przyjeżdżają, dają świadectwo, że ten kraj jest katolicki. I ten kraj się nazywa katolicki, bo faktycznie mało kto to, co z tym robi, tak? No, od czegoś trzeba zacząć, od kogoś trzeba zacząć, tak? Więc żeby kraj się nie nazywał katolicki, no to trzeba się wypisać. Żeby się wypisać, trzeba to zrobić formalnie, tak? Bo formalnie ten kraj się nazywa katolickim. E, znaczy formalnie, no prawnie może nie formalnie, no ale w Stanach tak mówią. Ale formalnie dziewięćdziesiąt pięć procent osób, wszyscy są ochrzczeni jako katolicy, formalnie są katolicy. W kościele katolickim się na nich się mówi schizmatycy, heretycy i tak dalej, ale schizmatycy i heretycy mają szansę jeszcze się, że tak powiem, odwrócić od tego swojego grzechu. Nawet apostazja, apostata się ma szansę odwrócić, ale zdaje się, jakiś tam święty kościoła katolickiego pisał, że tylko jak już będzie ciężko chory, jak już będzie ciężko chory i będzie się chciał odwrócić od apostazji, to wtedy się może mm, odwrócić od apostazji. Ale mniejsza o to. W każdym razie mm, apostata jest po prostu wypisany już z tego kościoła, więc już swoim świadectwem jesteś w innej wierze, tak? Swoim świadectwem nie uczestniczysz w tej organizacji. Ponadto to dlaczego jeszcze kolejny powód, tak? Kolejny powód jest to, nawet jeżeli Kościół katolicki nie jest nierządnicą babilońską opisaną w Apokalipsie, to jednak to, co jest opisane w, w Apokalipsie jako Babilon, jako nierządnica, wyraźnie daje do zrozumienia, że można mieć udział, można mieć udział w grzechach danej organizacji, tak? Dlatego mówimy, jest to napisane, żeby wyjść z Babilonu, żeby nie mieć udziału w grzechach. Więc jeśli grzechem jest właśnie na przykład wyznawanie innych bogów, kult, kult Matki Boskiej, no to żeby nie mieć udziału w tym grzechu, trzeba wyjść z tej organizacji, normalnie, zwyczajnie wyjść. Z niej się wychodzi, robiąc apostazję. Takie jest prawo, tak się formalnie z niej wychodzi. Nie trzeba się buntować, nie trzeba skakać, mówić, a źle księża coś tam, nie, tylko się normalnie, formalnie przychodzi, załatwia sprawę jak, uprawnik, jak z prawnikiem, tak, prawnie, tak. Jeżeli nie wierzycie, no to idźcie do jakiegokolwiek prawnika, prawnik wam powie, że polskie prawo uznaje prawo kanoniczne i nawet są prawnicy specjalizujący się w prawie kanonicznym w Polsce, tak, więc to prawo działa, to prawo tutaj funkcjonuje, tak, i, i pod takim prawem żyjemy. Jest to moim zdaniem, ja uznaję Boga za, za też Boga prawa, tak, i, i, i prawo samo w sobie, tak jakby pochodzi od, od Boga, więc fajnie, że prawo działa, tak. Prawo jest piękne, ja zawsze lubiłem prawo, tak, ale zwłaszcza jest piękne w takich chwilach jak te, tak, gdzie mogę skorzystać z tego prawa i mogę się wypisać po prostu, nawet z, z udziału w grzechach danej organizacji, więc prawo jest naprawdę fajną rzeczą, tak, moim zdaniem, tak. Jeszcze wam mm, przypomnę taką historię ze Starego Testamentu, nie? Często jak już się wychodzi z czegoś, nie, i tak dalej, to często w tych protestanckich kościołach się wspomina wyjście jakby z Egiptu, tak? Potem chodzili po pustyni i tak dalej. Dla mnie to jeszcze nie jest wyjście z Egiptu. Dla mnie to jest bardziej jak wyjście Jakuba od Labana, nie? Tam był problem. Jakub uciekł trochę od Labana, tak ukradkiem uciekł, nie? Wziął te córki Labana za żony, Rachel i, i, i to drugą już nie pamiętam, przepraszam. Mam nadzieję, że mi wybaczy, jak się spotkamy później, że nie pamiętam jej imienia. W każdym razie wziął niejako ukradkiem, bo się bał trochę gadać z Labanem, bo Laban był bardzo chciwy, tylko pieniądze mu go interesowały i kasa i tym podobne sprawy, nie? Z kolei Jakub, jak sama nazwa wskazuje, był kłamcą, w sensie nazwa. No, jego rodzina, znaczy on, to, to, to imię Jakub znaczy kłamca, tak? Potem żądał zmiany imienia od Boga. Dlatego dostało imię Izrael, walczący z Bogiem. No ale w każdym razie on wyszedł jakby od Labana, tak? I w tym momencie on się już rzeczywiście idzie wolny. Wyszedł od Labana, nie? I tak dalej. No i Laban go, słuchajcie, dogonił. Laban go dogonił. Jak to jest, zdaje się, słuchajcie, to jest pierwsza księga Mojżeszowa, czyli ta pierwsza księga Biblii, tak? Księga Rodzaju. Tutaj rozdział trzydziesty pierwszy, tak? Od wersetu dwudziestego drugiego jest ta historia.
Dlaczego, dlaczego ją wspominam? Bo mm, Laban mimo wszystko, tam go Bóg ostrzegł, żeby tam był uprzejmy do, do, do Jakuba i tak dalej, ale mimo wszystko miał jakieś prawo wobec Jakuba, tak? Miał jakieś dziwne prawo wobec Jakuba. Dlaczego? No bo zniknęły mu figurki, zniknęły mu jego bożki, tak? Jego jakieś bożki, jego figurki, jego coś tam, reprezentacja jego Boga mu zniknęła, tak? Miał jakieś bożki, które, którym kult uprawiał, tak? No i one zniknęły. No i Laban go dogonił, no i się pyta, nie? Że mówi, że ukradłeś mi, znaczy pyta, mówi, że ukradłeś mi figurki, ukradłeś mi bożki moje, nie? No w tym momencie Laban, Jakub powiedział, no, no, że, że jeśli u kogoś ze służby, czy u kogoś znajdzie te, te, te figurki, to, to niego zabije i tak dalej. No okazało się, że figurki schowała Rachel, schowała Rachel, nie, nie znalazł ich, Laban, tak, schowała te figurki, że tak powiem, usiadła na nich i powiedziała, że, że dzisiaj jest nieczysta, tak, przepraszam, dzisiaj, no tam kobiece sprawy ma, więc nie będzie schodzić, nie? No i schowała, no i w każdym razie tak się figurki, że tak powiem, przeszły, że tak powiem, z Jakubem dalej. Ale jaki jest ten problem? I widzicie, ja tak obserwuję, tak próbuję się odnaleźć w tym świecie protestanckim, w tym świecie ewangelicznym, biblijnie wierzących i innych krzyczących, że, że wiecie, tylko prawdziwa Ewangelia i tak dalej. Próbuję, słuchajcie, się odnaleźć, no jako mojej rodzinie teraz, tak? I, i widzę po prostu, że no, jest taki Bożek, jest taki wzięty Bożek, że chodzimy po tym ziemi i mówię, ja zbawiony jestem, ja jestem zbawiony, my jesteśmy zbawieni. Patrzcie, wy nic nie wiecie, wy niezbawieni. Ojejku, wy niezbawieni. Tutaj wielki duch religijny panuje w Polsce, tak? Jakiś taki straszny, wielki duch religijny, same bożki, wszyscy kult maryjny, coś tam i tak dalej, nie? A, ale my zbawieni jesteśmy, nie? Wiecie, i to jest taki Bożek takiej dumy, pychy, takiego czegoś, no to jest Baal po prostu. <laughs> To jest konkurencja religii. Wiecie, jest Bóg, który jest prawdą i jest konkurencja, która wprowadza religię, tak? Kult ofiar, kult figurek, kult tego czegoś, to jest Baal. I tak było w Biblii napisane, przynajmniej ja tak rozumiem Baala. Więc to jest taki Baal. Więc mm, tak naprawdę protestanci, znaczy ewangelicy wyszli z tego, biblijnie wierzący wyszli z tego kościoła, tak, ale dalej tak sobie uświadomiłem właśnie, dlatego robię apostazję, nie? Dalej tak naprawdę siedzimy na jakimś, wzięliśmy jakiegoś takiego Baala, tak? Może on już nie jest widoczny, może to nie jest, wiecie, figurki już wszystkie wywaliliśmy z domu, tak? Krzyżyki wywaliliśmy, nie wiem, świadectwa, jakieś pamiątki chrztu i tak dalej wywaliliśmy, nie? I tak dalej, już nie ma takich Baalów widocznych, tak? No ale siedzimy na takim Baalu w postaci, w postaci właśnie jakiegoś papieru, tak? Który jest tym papierem określającym To, ile z nas Polaków jest w tym momencie wyznania rzymskokatolickiego. No i to jest taki nasz bal i ten nasz bal powoduje to, że chodzimy w takiej dumie, że jesteśmy zbawieni. Chodzimy w takim, rozumiem, enklawie. Czujemy się jak taka enklawa. Tak mało jest tych zbawionych w Polsce, że się, słuchajcie, wszyscy prawie znamy, znaczy znamy, no prędzej czy później się jakoś tak organizujemy i to widać po prostu, że to łatwo się poznać, tak? No mamy taką swoją enklawę, takie swoje, że tak powiem, mm, takie coś, nie? Takiego właśnie bala. Siedzimy na tym balu i, i, i nie wiemy, jak to, że tak powiem, mm, jak się za to zabrać, jak wprowadzić to mm, Królestwo Boże na ziemi. Wprowadzamy je w duchu, modlimy się coraz głębiej, mamy coraz, wiecie, większe objawienia. Niektórzy to już chodzą w niebie dosłownie, tak? No ale jak sprowadzić to z nieba na ziemię? No słuchajcie, prosto, po kolei od fundamentów. Fundamentem jest to, że nie, nie robimy jak Rachela i nie siadamy na, że tak powiem, papierze, no tam były pewno drewniane figurki, to jak papier. Nie siadamy na papierze, że, że jesteśmy dalej gdzieś tam katolicy, tylko robimy fundamenty, zmieniamy, a fundamentem jest wyjście z tego, z tej organizacji, tak? Ja spotkałem się z ogromnym sprzeciwem, jedna osoba to wręcz na mnie krzyczała, żebym nie wychodził, żebym tego nie robił. Wśród wierzących, znam dużo wierzących, dwóch mi się przyznało, znaczy dwóch, jeden to gdzieś w internecie opisywał, to wiem, i wszyscy oni mówili, że to zrobił, no a drugi mi powiedział, że jest wypisany, że zrobił apostazję, więc wśród tych ewangelicznie wierzących, których ja znam, dwie osoby, dwie, ja znam trochę, tak? Dwie osoby mi się przyznały, że to zrobiły, tak? A reszta, no siedzi pewno w tym dalej, siedzi na tym takim bożku. To jest taki bożek, bo katolicy mieli takiego bożka i z takim bożkiem się, rzymski katolicyzm miał takiego bożka, z takim bożkiem się na przykład jedzie, nie wiem, na krucjatę, nie? No i to jest taki bożek, my jesteśmy zbawieni, wy jesteście B, nie? Słuchajcie, my to wiecie. No. I tak dalej, nie? Przyznajecie się do Chrystusa, to będziecie zbawieni. No i to jest taki mm, bożek takiego, takiej dumy, nie? Takiego, takiej pychy, nie? No czas tego bożka, że tak powiem, zrzucić, religijnego. No to jest cały czas religijny bożek. W tym momencie ten religijny bożek ma pieczę nad tym, co robią właśnie kościoły chrześcijańskie, ewangelickie, inne biblijne, inne jeszcze nazwy tak są. Ma pieczę. Dlaczego ma pieczę? Bo ma prawną, formalną własność tych ludzi. Tak? Naprawdę, no po prostu to jest prawna, formalna własność ludzi, bo jest zapis prawny w polskim prawie. Może się wydaje to głupie, może się to wydaje ironiczne niektórym. Bóg jest jednak Bogiem prawa. Prawem rzymskim Jezus został ukrzyżowany, tak? Znaczy w sensie ta śmierć przyszła w postaci krzyża na przykład, tak? No bo tak było w tamtym momencie u, u Rzymian w, w kulturze, tak? I tak dalej, tak? Prawem żydowskim byłby pewnie ukamienowany, tak? Gdyby, gdyby Rzymu tam nie było, tak? No my żyjemy jednak w jakiejś tutaj swojej w swojej takiej polskiej kulturze, w polskim prawie. No i moim zdaniem należy to uszanować, tak? I no podejść do tych ludzi jak do ludzi, którzy mają prawo, tak? W sensie ma ten proboszcz prawo dać im oświadczenie o popełnieniu tego przestępstwa apostazji, tak? Oświadczam, że popełniam przestępstwo apostazji, tak? I tak dalej, no, no coś takiego, nie? No tak się to przestępstwo popełnia, dziwne. Dziwny rodzaj popełnienia przestępstwa, no bo to pierwszy raz widzę coś takiego, no nie jesteś złodziejem, że kradniesz coś, tak, tylko idziesz po prostu na papierze, oficjalnie popełniasz przestępstwo apostazji, nie? No, czary mary, nie? Dziwne to jest, nie? Ale to jest bardzo ciekawe, to jest ciekawe doświadczenie, tak więc e, popełnijcie to przestępstwo apostazji, bo jest to przestępstwo wobec kodeksu prawa kanonicznego, którego, że tak powiem, jeśli ktoś tego nie zrobił, dalej was obowiązuje, nie? Dalej po prostu obowiązuje prawnie, formalnie w tym kraju, tak? Jeśli masz obywatelstwo polskie. Nie wiem jak w innych krajach, jeśli inne kraje nie podpisały konkordatu i tak dalej, jeśli prawnie nie jesteście obywatelami Polski, tak? Jeśli wasze prawo w danym kraju nie, nie ma podpisanych takich umów z Kościołem rzymskokatolickim, no to w tych krajach moim zdaniem ta apostazja nie jest potrzebna w ten sposób robiona, tak? No wtedy to się traktuje już czysto duchowo. No u nas jednak Kościół rzymskokatolicki nie jest odpowiedzialny jedynie za sprawy duchowe, ale jest także odpowiedzialny za sprawy formalno-prawne. No i dlatego moim zdaniem ludzie biblijnie wierzący powinni zrobić apostazję. Takie moje zdanie. Do usłyszenia.